Proceed heading two seven zero. You have two ship F sixteen on altitude twenty-three thousand.
Dwa, copy. dwa siedem zero.
Mam ich tutaj dwóch, na, na osiemnastu.
Mówił.
Widzisz?
Shark one, Magic. Gypsy one, Magic.
Ja mam, widzę datalinka.
Dobra.
Strzelaj, bo ja uciekam od nich, jestem za blisko.
Dobra, dobra. Ja mam szesnaście mil do nich i oni wyglądają na to, że uciekają.
Bo tu jest S A dziesięć gdzieś, nie?
Mm.
Magic, this is Viper, uh, say uh, picture.
Viper, you have two ship F sixteen on heading two eight zero. Also, you have F sixteen on north of you, heading three zero one zero, heading zero one zero. Keep on zero one zero, Viper two.
Say uh, range.
forty mile, forty mile. Single ship on altitude forty-eight thousand, watch out. And also four ship twenty-three thousand. Do you have visual? Do you have radar contact?
I've got contact of the of this uh, on the forty-nine thousand.
Yeah, okay, I'm okay, I'm following the screen.
Straciłem tego pojedynczego, kręcę do was. Dobra, mam tu coś na trzydzieści
Strzelam.
Viper two, clear to engage.
dziewięć.
Copy.
Uh, Magic,
Viper, Magic Viper two two, declare contact three one four forty-six thirty-nine thousand.
Hostile, hostile. twenty-eight, forty-eight thousand, hostile. Single ship.
Uh, confirm four eight.
M K.
four seven, yep. On bullseye zero one four, fifty-one.
Skąd masz, skąd masz tą M K, Carolus?
Single ship F sixteen flying on high.
Od czterdziestu dziewięciu tysięcy. Bullseye, uh, sorry, heading jakieś jeden zero jeden zero jeden.
Dobra, kręcę jeden zero jeden, zostawiłem tego swojego.
czterdzieści dziewięć, czterdzieści dziewięć tysięcy.
Tam dalej jest jeszcze muzyka.
Tak, tak, olej to, olej to, bronimy, bronimy Carolusa.
Na siedemdziesiąt
uh, Magic Snakes was R T B three five four.
Robi?
Copy.
Yy, Poko, zobacz tutaj, trzydzieści cztery tysiące, Spike wróg.
Doom, Doom one, Magic.
No mam, to...
Ty masz bliżej do niego, ile masz?
Go ahead.
Dobra.
Two one, you have four ship F
Fox trzy, skosz jestem.
Dobra.
sixteen
Dobra.
inbound from heading two eight zero.
Uważaj, idzie na ciebie.
Keep heading two eight zero.
Schodzę niżej.
Sabra for the fortune.
Four ship bullseye zero zero six sixty-five twenty-five thousand.
Trash.
Copy. Um, egressing is
Pitbull idzie na ciebie teraz.
Dobra.
Zawraca.
Okay.
Tak, tak, on się kręci, on się broni teraz.
Magic, uh, save picture for Viper.
Jestem skosz i mam trzy tysiące sześćset.
Viper,
Viper two.
Viper two, your F sixteen is dragging on four thousand. Keep your heading at three one zero.
three one zero. three one zero. Cofujemy się jak coś.
You have also four ship inbound from north. Watch out.
Spike F szesnaście.
To samo?
Prawo, druga godzina.
To samo, ja mam na dwunastej teraz.
Two ship two airborne, two ship sweep.
Disengaging. Nie mam amramów, nie?
Kurde.
Ja mam jeszcze jednego.
Dobra.
Ja w ogóle go nie, mogę, nie mogę złapać na radarze. Dobra, mam na dwudziestu siedmiu tysiącach dziewiętnaście mil, puszczam mu. Poszła, krankuję w prawo. Jest Pitbull.
Karol, zawróć za nami.
Wracam, zawracam, tylko muszę nabrać wysokości.
I ja mam, i ja mam M K, uciekam. Idę w stronę Carolusa, pi razy drzwi.
Na jakiej on był wysokości?
dwadzieścia siedem.
Pull up, pull up, pull up, pull up, pull up, pull up.
I u mnie jeden aktywny, dwa hitery, cztery tysiące.
Viper two, Sentry
I mam spajka.
Trójka, dwa hit.
one, nearest threat, Singleton, bearing zero zero five, fifteen miles, seven
Viper two, keep flying north.
Magic Doom one picture.
thousand.
I mam spajka szesnaście na mojej godzinie ósmej, jakieś piętnaście dwadzieścia mil.
two one, you have four ship F sixteen on heading three five, correcting, sorry, three zero zero.
Say distance.
One sec.
Ja tam mam dwie muzyki.
Trójka, jestem skosz, mam dwa hitery, trzy sześćset, trzy dwieście, korekt.
forty mile behind.
Także jestem skosz, nie mogę, nie, mo nie mogę się
Straciłem spajka.
Dobra, dobra.
wrócić na nich, nie?
Wracaj do domu.
Now turning to Viper two. Viper two, you have F sixteen from north.
Viper two, Sentry one, nearest hostile, four ship, bullseye, zero one zero, sixty miles, nineteen thousand.
Four ship eighteen thousand.
Doom one, support Viper two if you are able.
I ja jestem Joker. I dwa spajki szesnaście na siódmej.
Viper two one, Sentry one, contact confirmed hostile.
Say again for Doom one.
I D.
Uh, support Viper two on keep your heading two seven zero.
Yeah, we nie have. Low um, AMRAAMs and fuel.
Słuchaj, proponuję odwrócić się do nich, puścić im po jednym i do domu, bo więcej już im nie damy rady.
Tak, ja zawróciłem. Blokuje mnie jeden.
Dobra. Ja odwrócę się, puszczę im coś i też uciekam.
Magic declare bullseye zero three four twenty-five twenty-three thousand up.
Dobra, mam tego twojego.
Zawracam i uciekam.
Say again, Bullseye.
Dobra.
zero three zero thirty-two twenty-seven thousand.
Poszło.
Chaff flare.
Kurwa. Zawraca. Dupę, zgubiłem.
Magic, this is Viper. Request Green Vector.
Say again, Viper two.
Request Green Vector.
I ja mam memkę, muszę uciekać.
Bingo, bingo.
Viper two, keep your heading zero five zero four five.
Say again.
Viper two, keep your heading zero four five.
Nie słyszałem, co on mówi, kurde, teraz to za ciężko.
Viper two, Sentry one,
Bingo, bingo.
zero four five.
zero four five.
I ja mam dwa spajki szesnaście, trzy spajki szesnaście na swojej szóstej.
Mm, lecimy sto dwadzieścia. I tak się nie...
Dobra. Dobra, rakieta zgubiona.
Idziemy wysoko.
I wchodzę wysoko.
Trójka karty.
Jak paliwo?
Dwa, tysiąc sześćset.
Bi- Trzy bingo.
U mnie dwa i pół.
No to bingo.
Tak, właśnie. Puścił mnie. Coś leci w naszą stronę.
S A pięć rakieta ma.
Nie, nie. To jesteś chyba ty, e, Poko.
Doom four, you have single ship F sixteen on heading two five zero.
Fox three already.
Altitude twenty-two thousand.
Copied Fox three on the F sixteen.
Roger.
Jack, this is Viper two, we are R T B.
Copy Viper two, clear to land.
Doom, Doom four, uh, Doom one dropping F sixteen.
O, mamy S A dziesięć.
Zawracamy trochę w prawo.
I S A trzynaście.
Lecimy trochę w prawo, na, na nie. Jakiś kurs sto pięćdziesiąt.
No.
To na dwójkę po prostu. Steer point dwa.
No ja tam nie patrzę teraz w point.
Jeza piątka jest z mojej dziewiątej. E, Bartek, ty, ty masz najmniej paliwa, nie?
W bazie mam dziewięćdziesiąt.
Jaka optymalna?
czterdzieści tysięcy osiemset.
No to powoli, jak jest to na czterdzieści wbijamy.
Dwa.
Trzy.
I kierujemy się do bazy.
No. I straciłem spajka szesnaście.
Doom one Magic.
Ja też już dawno.
Go ahead.
Four ship F sixteen inbound from heading two seven zero.